Koń Movie w M C Radiu o filmach i serialach. O tym, co jest grane w sieci i w kinach.
Parafrazując nieodżałowanego klasyka, dzień dobry Poznań. Z tej strony Koń Movie i witam was w kolejnym serialowym spotkaniu w M C Radiu. Zacznę dziś nieco inaczej, bo zmarł papież Franciszek. Mm, spokojnie, nie będę analizować pontyfikatu, tego czy Franciszek spełnił nadzieję, wprowadził oczekiwane zmiany w kościele, to nie moja działka. Wiem, że papież poruszał i wzbudzał dyskusję, zwłaszcza na początku pontyfikatu, a jako że w sobotę została ogłoszona żałoba narodowa, różne imprezy będą odwoływane i nie wiecie pewnie co robić z czasem, to mam dla was polecajkę i filmowe rozwiązanie. Możecie wrzucić sobie Dwóch papieży. Tak, to trochę już leży w streamingu, ale to produkcja, która w zasadzie składa się z rozmowy też dwóch starszych panów, a jednak jest festiwalem intensywności. E, rozmowa Benedykta szesnastego z kardynałem Bergoglio, późniejszym papieżem Franciszkiem, no to jest rozmowa o wierze, wątpliwościach, o tym, czym był Kościół, czym może być, e, a także są tam retrospekcje z życia Bergoglia. Brzmi trochę jak sztuka teatralna, ja wiem, ale to naprawdę kino o dużej intensywności i z mocną ilością człowieczeństwa, a nawet i humoru. Szczerze, nie mam pojęcia, czy te rozmowy wyglądały dokładnie tak jak tutaj i to mnie trochę nie obchodzi, bo w gruncie rzeczy ten film jest o człowieczeństwie, o różnicach, które nie muszą dzielić i o tym, że słabości nie muszą być porażką. Dziś po śmierci papieża ten film wybrzmiewa dla mnie, no jeszcze bardziej tak prawdziwie. A teraz wracamy do tego, co grzeje w streamingach obecnie, czyli do The Last of Us. Jestem już po dwóch odcinkach i tak, serial wzbudza kontrowersje, bo dyskusja między tymi, którzy grali w grę i tymi, którzy jej nie znają, naprawdę trwa. A ja mówię, że ten serial da radę. Ba, jest po prostu świetny. Pierwszy odcinek, tak, spokojnie, ustawia nowe pionki na szachownicy, emocjonalnie nam dowala, ale na spokoju, ale drugi to już to jest bitwa o Winterfell, jakiej naprawdę marzyliśmy i nie dostaliśmy jej w grze o Tron. E, słyszeliście kiedyś o czymś takim jak plot armor? Jest to pewnego rodzaju trik fabularny, który polega na tym, że główni bohaterowie nie tracą tak jakby życia i nie mogą zginąć. Wiecie co? Nie będę nic zdradzał, ale bardzo wiele rzeczy tutaj tej zasady nie obowiązuje. Dlatego ten drugi odcinek to jest cios emocjonalny i twist, którego się nie spodziewamy. Ja jako osoba, wiecie, bez nostalgii, tak jakby też nie znająca gry, e, mam takie poczucie, że e, dostaję coś świeżego, coś aktualnego. I rozumiem, że może to w jakiś sposób graczy poruszać e, i mówić, że oni już to widzieli i było lepiej może w grze.
No ale do mnie to trafia i mam nadzieję, że do was też trafi, tak samo jak, jak do mnie. E, bo tutaj nie mamy tylko zwrotu emocjonalnego, ale po prostu taki knockout na poziomie najlepszych odcinków Gry o Tron z Red Weddingiem na czele. Pozostajemy w klimacie science fiction, e, bo wleciał na Netflixa nowy sezon czwartego, e, to znaczy nowy sezon Czarnego Lustra, Black Mirror. E, każdy odcinek tego serialu to jest taki osobny hit i osobna opowieść, bo mamy tutaj taką analizę tego, co się dzieje w świecie i pokazania, w jaki sposób my, ludzie, zaczynamy wchodzić w taką technoparanoję. To, co jest często nieprzyjemne, to jest fakt taki, że ten tytuł nam bardzo dużo mówi, bo to czarne lustro jest pewnego rodzaju odbiciem naszych największych lęków. No i w tym ostatnim sezonie chciałbym wyróżnić szczególnie dwa odcinki. Pierwszy z Chrisem Dowdem, który wy, no, wyśmiewa tak absolutnie promowanie, monetyzację patologii, dosłownie, komercjalizację i wchodzenie w takie najbardziej intymne nasze sfery życia, a wszystko pod płaszczykiem takiego, wiecie, ulepszania codzienności. Mocny, z pazurem, a jednocześnie bardzo dzisiejszy odcinek. Na uwagę zasługuje też odcinek piąty. Tutaj gra rewelacyjny Paul Giamatti. Samotny mężczyzna testuje technologię, która pozwala mu wejść w stare zdjęcia. Brzmi niesamowicie, a chodzi tutaj przede wszystkim o melancholijne, takie pełne zadumy, podejście do tego, co jest istotne. To jest podróż w głąb dawnych relacji, refleksja nad tym, jak to, co było kiedyś i nasze impulsywne decyzje też kształtują naszą przyszłość. E, bardzo, bardzo warta rzecz uwagi. Na koniec Śleboda od Sky Showtime. Jeden z najładniejszych obecnie polskich seriali e, ostatnich lat, ale tutaj fabularnie mam pewnego rodzaju zastrzeżenia. Skupmy się może jednak na początku na pozytywach. Tatry bowiem są pokazane tutaj tak, że ja jako ja, taki ceper, od razu kupuję bilet i chcę jechać bezpośrednio w Tatry i być tam po prostu. E, niesamowity klimat i bardzo fajna gra aktorska. Tutaj naprawdę to daje radę. Dębska, Musiał, Pacek, Chyra robią swoje. No ale scenariuszowo niestety jest bardzo nierówno. Fabuła raz wciąga, raz trochę gubi, e, rytm iry- irytuje, wprowadza niepotrzebne postacie, a czasami też telenowelizuje bardzo wiele rzeczy. Zamiast rasowego kryminału dostajemy trochę, e, no, M jak miłość, można by powiedzieć, w, na Podhalu. Mimo to oglądałem całość naprawdę bez zgrzytu i z poczuciem przyjemności, bo gdzieś pod tym wszystkim jest problematyka, która jest nam bliska, a także kulturowo ciekawa rzecz. E, no i tyle na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie, że więcej możecie znaleźć na Koń Movie na Facebooku, Instagramie i pamiętajcie też, że dobry seans potrafi zmienić dzień, a czasem nawet życie. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Koń Movie w M C Radiu o filmach i serialach. O tym, co jest grane w sieci i w kinach.